Witajcie, drodzy widzowie, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny u mnie tutaj na kanale. W dzisiejszym odcinku chcę opowiedzieć Wam o tym, co Królestwo Niderlandów, takiego można powiedzieć fajnego, między innymi robi dla dzieciaków. Wybrałem tutaj trzy punkty, takie powiedzmy w miarę fajne, co mi się wydaje, że może Was to zainteresować. Także jeżeli Wy jesteście naprawdę zainteresowani, zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Ok, moi drodzy, punkt pierwszy. W punkcie pierwszym chcę Wam powiedzieć o tym, że jeżeli macie całkiem takie małe dzieciaczki, to nie tylko możecie wypożyczać w bibliotece książki dla tych dzieci, ale też w takich większych miastach, nie we wszystkich miastach oczywiście w Holandii wszędzie, czasami trzeba się troszeczkę przejechać tam z 10-15 km dalej, ale jest coś takiego jak Spelotheek. Spelotheek to jest coś takiego jak taka biblioteka, ale tam możecie wypożyczać także zabawki. To jest właśnie fajne, że wchodzicie tam po prostu i wybieracie sobie jakąś zabawkę, czy to właśnie wasze dziecko wybiera właśnie jakąś fajną zabawkę, którą się zainteresuje i tam możecie normalnie tą zabawkę wypożyczyć prawie tak samo jak w bibliotece książkę. Działa to na tej samej zasadzie, także no, uważam to za taką fajną rzecz dla dzieci tutaj w Holandii. Punkt drugi. Tutaj opowiem Wam o pracy dla dzieci. Z jednej strony jest to źle, ponieważ no można powiedzieć, że te dzieciaki tak jakby są też wykorzystywane, bo mają mniejszą wypłatę za to samo, co robi ten normalny, tam już powyżej powiedzmy tam 23 lat gość. No i tutaj to jest troszeczkę takie niesprawiedliwe, ale tutaj pokazuję Wam się urywek filmu, który zrobiłem na temat właśnie wiekówki. Od tego czasu się troszeczkę zmieniło, bo teraz już w Albert Heijnie na przykład dzieci mogą zacząć pracować od 13 lat. Moja córka ma 12 i już sama powiedziała, że za rok już chce iść pracować. No powiem Wam, że nie jest to fajne, ale z drugiej strony może to nauczyć dzieci tego, że na pieniądz trzeba ciężko zapracować. Większość dzieci jest też takich, można powiedzieć, jak to są jedynacy, to są powiedzmy rozpieszczeni, bo rodzice bardzo kochają te dzieci i no, to jest fajne, ale no, robią na źle dla tego dziecka i to dziecko czasami w sklepie: mamo czy tato, kup mi to, kup mi to, a weź to, a zapłać za to. No i idąc do takiej pracy, to dziecko tak naprawdę pracując właśnie tak jak dany rodzic może sobie tylko uświadomić to, jak rodzice muszą ciężko pracować na te pieniądze, ażeby właśnie kupić tą daną, nie wiem, zabawkę, czy tam jakiś cukierek, czy coś innego, co tam dziecko chce, że to nie jest tak, że sobie pstryknie palcami i to nagle jest, tylko rodzice muszą na to ciężko zapracować i te dzieciaki same mogą się o tym przekonać. I tutaj uważam to za fajne. I trzeci, ostatni punkt to transport. Dzieci do 12 lat tutaj w Holandii mają transport publiczny za darmo. To jest fajne, ponieważ dzieciaki, które muszą dojeżdżać gdzieś do szkoły, czy to nawet i 4 czy 5 kilometrów, a na przykład nie mają roweru, albo mają rower, ale nie mogą dojeżdżać, ponieważ rodzice pracują, więc to dziecko samo raczej nie może jechać rowerem, to autobusem jak najbardziej i tutaj w tym momencie do 12 lat to dziecko nie płaci. Fajnie jest też to, bo moja córka na przykład już jest powyżej 12 lat, ale jak żeśmy teraz jechali na przykład do Tilburga, to ja kupiłem tylko bilet dla siebie, a moja córka, jako że ja byłem opiekunem jej, tak jakby, to w tym momencie ona nie musiała płacić za bilet i mogliśmy na jednym tym takim dniowym bilecie, tam płaciliśmy chyba dniowy bilet, w tym momencie kosztuje chyba 7,60 czy tam 7,65. Ona nie musiała płacić. Ja kupiłem tylko jeden bilet i razem żeśmy wsiedli do autobusu, pojechali. Co jeszcze jest fajne, jak już dzieci są później troszeczkę starsze, no to już mają takie specjalne karty, na przykład ze zdjęciem, to są takie jakby w Polsce bilety miesięczne, ale też na takich większych przystankach autobusowych można sobie kupić tą taką OV chip card i ją po prostu doładować i wchodząc do autobusu to cykacie, odbijacie się i musicie nie zapomnieć, wychodząc później, jak już wysiadacie na swoim przystanku, też odbić tą kartę, bo może Wam policzyć <laughs> później troszeczkę więcej tych pieniędzy niż miało być policzone, ale uważam ten transport publiczny dla dzieci do 12 lat za darmo, uważam za też bardzo fajny pomysł. I tak, moi drodzy, króciutki odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobało to, że te informacje są przydatne dla Was. Nie zapomnijcie, tutaj u góry jest taki napis subskrybuj. Tam na dole kliknijcie ten przycisk czerwony subskrypcji, żeby być z moimi filmami na bieżąco. Tutaj też jest dzwoneczek, to tam na dole właśnie obok tego przycisku subskrybuj. Możecie włączyć sobie powiadomienia tym dzwoneczkiem, by być z moimi filmami na bieżąco. Dla mnie to będzie motywacja do następnych filmów, żebym mógł dla Was nagrywać w dalszym ciągu pełnowartościowe takie materiały. Zapraszam Was do oglądania innych też filmów u mnie na kanale. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć! Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!